Święta Tereska od Dzieciątka Jezus pisze w swoim pamiętniku zatytułowanym Dzieje duszy o tym, jak otrzymała pewną łaskę od Maryi. Miała widzenie Matki Bożej i zobaczyła, jak Maryja się do niej wprost uśmiecha. I to dało jej bardzo dużo radości, dużo szczęścia i, i ona tak to przedstawiła. Tylko później ktoś zauważył jej szczęście i, i była pytana wiele razy, co, ją, co jej dało tak, tak wiele radości. I ona jednej z sióstr po prostu powiedziała o tym, że to Matka Boża uśmiechnęła się do niej. I kiedy o tym opowiedziała, o tej swojej tajemnicy, która dawała jej szczęście, poczuła się smutna, poczuła gorycz. I tak dosłownie napisała, że gdybym zachowała moją tajemnicę, zachowałabym na pewno i moje szczęście. Po wyjawieniu tajemnicy moje szczęście zniknęło i ustąpiło miejsca goryczy. Dzisiaj w Środę Popielcową Ewangelia trzy razy mówi o tym, że ludzie mogą nas nagrodzić, że ten świat może nas nagrodzić. Trzy razy pada ten zwrot, już otrzymali swoją zapłatę, swoją nagrodę. Dosłownie jest tam powiedziane, że otrzymali ją w całości, zupełnie od ludzi. Jezus też trzy razy mówi o Bogu Ojcu, który widzi w ukryciu i chce nagrodzić człowieka. Że to jest obietnica, że ta nagroda dopiero będzie dana. Nagroda, która da szczęście człowiekowi. Jest coś takiego, że kiedy chcemy robić coś dla ludzi, objawiać im swoje czyny, swoje dobre rzeczy, to, to tracimy radość, tracimy szczęście. Oczywiście ja nie mówię, że nie mamy się dzielić tym, co przeżywamy i radościami, i smutkami. Nie. Chodzi o to, że można czynić dobre rzeczy, ale w niewłaściwy sposób. Można modlić się w niewłaściwy sposób. Można pościć w niewłaściwy sposób. Święty Jakub pisze na przykład, że można się źle modlić. Rzeczywiście nieraz możemy robić coś na pokaz dla tych lajków tak zwanych, zarówno jeśli chodzi o kliknięcia, jak i o spojrzenia ludzi, o uznanie i o takie poczucie, że, że to nas nagradza. Ale Ewangelia mówi, że to nie, nie taką nagrodę Bóg chce nam dać. Że jak tutaj zabiegamy o taką nagrodę, zapłatę, to rzeczywiście ona już nas pozbawia po części tej nagrody, którą chce nam dać Bóg. Na początku Wielkiego Postu jesteśmy zachęceni do tego, żeby rzeczywiście zapragnąć nagrody, którą chce Bóg dać. Biblia w wielu miejscach mówi, że tą nagrodą jest On sam.
Bóg sam chce dać samego siebie każdemu z nas. To jest coś, czego ten świat nie da. Nagrodą jest On sam. Bóg, który widzi w ukryciu, odda tobie. Niech ten czas Wielkiego Postu będzie takim nastawieniem, że ja chcę żyć dla Pana, że ja chcę od Niego nagrody. Niech ludzie widzą nasze dobre uczynki, niech chwalą Ojca, ale w tym czasie nastawmy się na to, żeby szukać tej nagrody u Boga. Wejdźmy bardziej w życie wewnętrzne. Szukajmy spojrzenia Pana Boga. Niech to, co On zobaczy, niech nam wystarcza. I to da nam też dużą radość, myślę, i wolność taką od, od jakichś spojrzeń innych ludzi, od pochwał. Dzisiaj ludzie chwalą, jutro obalą. Ludzkie zdania są różne. Ważniejsze jest to, co o nas Bóg myśli, niż to, co ludzie. Tak mówił święty Jan Bosko. Dobrego, owocnego czasu życzę przeżywania Wielkiego Postu. Z Panem Bogiem.